Jeszcze raz pomachajmy parasolkami. Tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak
Tak, na Kaszubach za każdym razem Golec Orkiestra czuje się doskonale. Wielokrotnie tutaj graliśmy w tych okolicach, w różnych i mniejszych, i większych miejscowościach. I cóż, no, gościnność jest, otwarte serducho jest, że tak powiem, pozytywne nastawienie do życia jest. Czyli to jest wszystko to, co właściwie tak samo w górach mamy. Czyli po prostu, no, za każdym razem czujemy się tu fantastycznie. Także pozdrawiam górale, pozdrawiam wszystkich Kaszëbów. Hej!
No świętujemy, świętujemy cały dzień, chociaż pod wieczór zaczęło padać i mam nadzieję, że ta pogoda nie rozproszy turystów, że jednak wytrwają dalej. Możemy gościć tutaj właśnie z Żywiecczyzny, Golec Orkiestrę. Bardzo się cieszę, że przyjechali, że chcą grać mimo tej pogody, chcą się razem z nami bawić i z tego się bardzo cieszę. Przed chwilą Weronika Korthals zresztą jeszcze nie zeszła, jeszcze gra. Tańczą w strugach deszczu na boso, na trawie, ale to jest też piękne, to jest, też się można tak bawić.
Sponsorem głównym Dni Krokowej były Polskie Elektrownie Jądrowe.